Dzień dobry. Sobota, jedenasta jedenaście. Podróż w głąb siebie z Truskawą. I dzisiaj temat, jak przeżyć święta i nie zwariować. Witam Was z mojego cudownego paryskiego, poznańskiego biura. Dzisiaj przenika mi tutaj słońce, więc o, jak pięknie się tam ten obraz od Angeli pokazuje. Moi drodzy, jak się macie? Jak wasz vibe właśnie przedświąteczny? <laughs> Co się tam u was w domu dzieje? Ja dzisiaj będę miała dla was opowieść z mojego doświadczenia, z tego, jak ten okres świąteczny kiedyś był dla mnie, jak ja się czułam, co się wydarzyło i co się działo, że strasznie, ale to strasznie nie lubiłam tego czasu świątecznego. Bardzo. Aż do teraz. <laughs> Zupełnie się to zmieniło, bo ja się zmieniłam i moje podejście się zmieniło. I przez wiele lat wcześniejszych, kiedy byłam w totalnym swoim zagubieniu, odłączona od siebie, dzisiaj to wiem, ale wcześniej wydawało mi się to, to tak totalną normą, że to jest takie normalne tak żyć, w takim lęku i strachu, w takich właśnie systemowych regułach, w takich pozamykanych ograniczeniach. To wydawało mi się całkiem, ale to całkiem normalne. I wtedy były takie momenty i lata, że pracowałam w takich miejscach, gdzie mogłam chodzić w święta do pracy. I zgadnijcie, kto zawsze brał ten dyżur? Ja. Bo wtedy mogłam po prostu wyjść, wyjść z domu, uciec z tego właśnie czasu, z tej atmosfery, po prostu się schować w pracy. I tak przez lata, jeśli tylko mogłam, to wybierałam te momenty właśnie pójścia do pracy w święta, żeby tylko nie siedzieć w domu i nie czuć tej atmosfery. I tej magii, która się działa i też uciekałam przed tymi pytaniami, przed tymi wszystkimi niewygodnymi sytuacjami. Kiedy tak patrzysz na te obrazki i idealizujesz ten czas, że to jest czas takiego po prostu bycia razem, szczególnie jak się jest samemu i jest się singlem samotnym, w tym sensie samotności, tego odczucia samotności, to ten czas świąteczny nie sprzyja. I pamiętacie, robiłam siedmiodniowy darmowy program Oswoić samotność, więc jeśli nadal masz ochotę do niego dołączyć, to napisz mi wiadomość prywatną, wyślę tobie do, e, byś mógł dołączyć, mogła dołączyć i tam też mieć czas przesłuchać sobie tych filmów, bo tam jest dużo też informacji i narzędzi do tego, jak właśnie oswoić ten czas samotności i co to tak naprawdę dla nas jest z tego głębszego podejścia, z tego takiego podejścia miłości do siebie. I ten czas świąteczny był właśnie tym czasem ucieczki. Wkurzało mnie wszystko, denerwowało mnie to właśnie romantyzowanie tego czasu, te filmy wszystkie świąteczne, romantyczne, a mnie to po prostu w środku dusiło wszystko. Więc ucieczka była najlepszym planem, jaki mogłam wtedy mieć. I wtedy na tamten czas wydawało mi się to tak normalne i tak cudowne. Tylko ucieczka nie jest dobra, że jeśli uciekamy od naszego problemu, ale jeśli nie jesteśmy połączeni ze sobą, to my tego nie wiemy i wybieramy to, co nam przychodzi najszybciej do głowy. I uciekając od problemu, uciekając od tego strachu, tego nieczucia się dobrze samym z sobą i tak naprawdę święta tylko to odpalały. To nie była przyczyna, że ja nie lubię świąt, <laughs> tylko po prostu święta i ten czas właśnie romantyzowania tego czasu bardzo odpalał to wszystko, co było we mnie. Dlatego tak się właśnie e, źle wtedy czułam. I potem przyszedł rok dwa tysiące osiemnasty i cały grudzień spędziłam we Francji z szpitalu wtedy e, z chorującym e, Błażejem. I to również nie był czas magicznych świąt. To był czas bardzo dla mnie traumatyczny, bardzo dla mnie ciężki czas, kiedy wszyscy szykują się do świąt, a ja siedziałam codziennie na ojomie.
I tak naprawdę nie wiedziałam, co będzie dalej. I spędzasz święta z daleka, już wtedy od domu też, gdzieś w obcym państwie. I nawet jak są wokół ciebie osoby, to ty i tak czujesz się jeszcze <laughs> bardziej samotna niż czułaś się przez większość, większość lat. No i wtedy dwudziestego drugiego, dwudziestego szóstego grudnia, kiedy Błażej umiera, no to kompletnie święta nie kojarzą ci się z niczym dobrym. I potem przez kolejne lata ten ból powraca. I na pewno nie było to jakimś, wiecie, takim usprawiedliwieniem też tego, jak się czujesz, tylko to jeszcze bardziej pogłębiło ten mój stan, ten mój stan po prostu totalnej samotności, odłączenia się od siebie. Więc wtedy to już w ogóle wiedziałam, że nic nie sprzyja, po prostu nic nie idzie w tym kierunku, w którym miało być. Rozsypało się wszystko. Miało, miała być magia, miało być pięknie, miał być wspólny wyjazd, miało być romantyzowanie tego czasu i jeszcze bardziej się to wszystko e, zakończyło bardzo dramatycznie. Więc kolejne lata, święta to nie był mój <laughs> najukochańszy czas. Dwa lata temu wyjechałam na Zanzibar i to była w pewnym sensie ucieczka z Polski od tego właśnie przypominania sobie. I tam też był mój moment taki przełomowy, bo tam już e, zaczęłam bardziej łączyć się właśnie ze sobą i zupełnie inaczej podchodzić do świąt, bo ja zaczęłam inaczej podchodzić do siebie. I zeszły rok już był takim e, rokiem lajtowym, a w tym roku, kiedy ten moment właśnie samotności, ten czas takiego samopoczucia bardzo złego się totalnie przemienił. I nastąpiła u mnie takie to przekliknięcie. I dziś to jest po prostu czas świąt. Ani tego nie romantyzuję, ani nie biorę tego, że nie wiadomo, co ma się tam wydarzyć. Tylko ja po prostu akceptuję wszystko to, co do mnie przychodzi, czy złe, czy dobre. Mam tą akceptację na ten stan, na to, w jakiej sytuacji jestem, co się dzieje. I Co można zrobić dla siebie, szczególnie kobiety? Bo mężczyźni to zupełnie inaczej do tego podchodzą. Oni podchodzą zadaniowo. Przynieść choinkę, e, tak zwanie karpia e, złapać, czy tam e, go złowić, <laughs> że tak powiem, pójść kupić. A kobiety podchodzą bardzo emocjonalnie. I często my się tak nakręcamy, szczególnie jak są kobiety, które prowadzą dom, chcą, żeby wszystko dobrze wypadło, żeby rodzina była zadowolona i ten pośpiech, i to wszystko, i ta nerwówka, i to um, zdenerwowanie, że ma być wszystko na czas i w ogóle jesteśmy takie w całe w pośpiechu w tym wszystkim. Moje drogie, musimy wyluzować. My w ogóle jako kobiety musimy wyluzować. I jeśli kobiety nie zaczną luzować i nie zaczną wchodzić w żeńską energię i pobudzać ją w sobie, to będziemy się wiecznie męczyć i będziemy wiecznie rywalizować w jakimś pośpiechu i w jakimś rodzinnym może tam e, rywalizacji, bo w zeszłym tygodniu, w zeszłym roku to święta były mojej siostry, a w zeszłym roku święta były kogoś i tam było tak i tak, to ja muszę teraz być lepsza, to ja muszę się teraz postawić, to ja muszę to zrobić lepiej i lepiej i lepiej. I kto się nakręca? Ty sama. Ty sama. Potrzebnie? Niepotrzebnie. Kompletnie. Kompletnie nie potrzebujesz tego, tego robić, tego nakręcania się. A jeszcze nie sprzyja temu ogólne e, instagramowe, tiktokowe szaleństwo, e, facebookowo, reklamy, wszystkie są takie perfekcyjne, te perfekcyjne zdjęcia w tych sukienkach, przy choinkach, pod choinką, na choince, e, w sukience, w świecącej sukience, w futrze, bez futra, przy samochodzie. Też to jeszcze bardziej nakręca. I jeszcze bardziej wy się nakręcacie w tym wszystkim, co ma być. I oczywiście przystrój sobie ten dom, jeśli potrzebujesz tego, jeśli to jest dla ciebie ważne, jeśli to jest dla ciebie coś, co uwielbiasz i w ogóle, to jasne, ale zrób to naprawdę z lekkością, z miłością taką do siebie. Ale może tego nie potrafisz w ten sposób od razu tego zrobić, więc od rana, szczególnie już przy Wigilii i w święta, zdaj sobie czas dla siebie. Weź trzy głębokie oddechy. Puść sobie muzykę. Jeśli nie potrafisz medytować, to puść sobie muzykę, którą uwielbiasz słuchać, albo puść sobie na Spotify. Są e, fajne właśnie e, muzyka hercowa. Ja puszczam sobie czterysta dwadzieścia jeden. To jest muzyka e, pobudzająca, taka muzyka miłości serca, wyciszająca też. Więc puść sobie tą muzykę, usiądź w spokoju i wyobraź sobie, jak byś chciała te święta przeżyć.
Jak chcesz ten czas przeżyć? Co ma się wydarzyć? Jak to ma być? I nie nakręcaj się w ten sposób, że o Jezus, nie zdążę, nie będę na czas, nie mam tego, nie mam tamtego, co jeszcze się może wydarzyć, a obrus niewyprasowany, a jeszcze trzeba coś zrobić, a jeszcze tamto i tamto. Cały czas będąc w takim nakręceniu, pobudzasz to, że wszystko ci się materializuje w rzeczywistości, wszystko to, co w twojej głowie się wykra- wykraluje, to jest potem wykreowanie tego w rzeczywistości. I wszystko to, o czym ty myślisz, w takiej ilości powtarzających się myśli, to będzie właśnie to się potem działo. I potem e, kłótnie, jakieś nieporozumienia, to niestety nie sprzyja. No więc od rana trzy głębokie oddechy, żebyśmy wyluzowały. Widzę, że tu Wojtek mi wypisuje wiadomości. <laughs> Zaraz przeczytam, tu powiadomienia mi spływają. I wyluzowanie. I potem taka wejście w swoje ciało, w tą lekkość. I niech to będą najcudowniejsze święta, pełne spokoju, pełne miłości, pełne zrozumienia i akceptacji tego, jakim wszystko jest. A szczególnie te osoby, które są same, czują się samotne. Czują się, że o, fajnie by było pójść z partnerem, a tyle tych świątecznych było spotkań, a ja wiecznie sama i tak dalej, i tak dalej. Albo mężczyźni też mogą mieć takie myślenie, że o, jestem sam, kolejne święta. Słuchajcie, bycie samemu to jest najcudowniejszy czas, w którym możemy połączyć się sami ze sobą. I my nigdy nie jesteśmy sami, bo mamy siebie. A jak to zrozumiecie, to wtedy jest dużo, dużo łatwiej. Dlatego zachęcam Was do dołączenia do programu, który już był, możecie sobie odsłuchać i tam pogłębić tą wiedzę, te wszystkie informacje. Więc jak jesteś sama, sam, to jeszcze bardziej celebruj ten czas i bądź wdzięczny za to, co jest teraz i za to, co jest. Być może są nadal twoi rodzice i oni żyją i są, więc celebruj to, bo wiele osób już nie przytuli w święta swoich rodziców, więc to może być ten czas. Jesteście zdrowi, jesteście, wszystko się dzieje, więc ta wdzięczność. Dla tych wszystkich osób, które niestety nie spędzają świąt, być może właśnie gdzieś są w jakimś szpitalu, w czymś coś się dzieje, jest jakaś choroba, to dać sobie jeszcze więcej akceptacji i miłości i tego po prostu zrozumienia. Jeśli masz taką osobę gdzieś blisko, która jest w takim miejscu, w którym nie chciałaby być, czasami ten telefon, to, to ten S M S, to takie wsparcie, to bycie jest jeszcze, jeszcze lepsze. I pamiętam, jak ja byłam wtedy w szpitalu i Czułam się tak bardzo samotna i przychodziłam tam na ten oddział i potem, potem wychodziłam z tego szpitala i chodziłam po ulicach we Francji i wszyscy robili prezenty, a ja czułam się tak bardzo źle, bo nie dość, że nie wiesz, co się wydarzy, nie wiesz, jak, ile to potrwa, nie wiesz w ogóle, co będzie, bo stan jest cały czas e, nie, takim jakby bez e, konkretnego w ogóle, czy będzie dobrze, czy nie. I ty się czujesz po prostu jeszcze bardziej samotnie. Więc te wszystkie osoby, które gdzieś są też może w waszej przestrzeni, że tak się czują, podarujcie im chociaż krótką rozmowę. Ostatnio usłyszałam taki właśnie e, wypowiedź jakiegoś właśnie trenera, kogoś, że czasami osiem minut rozmowy z kimś, kto jej potrzebuje, takie właśnie było to, że osiem minut, to jest niesamowicie uzdrawiające dla tej osoby. I był to taki przykład, że ktoś napisał: hej, co tam, wpadniesz? A ten ktoś, kto dostał tą wiadomość, nie wiedział, że to jest właśnie hasło na hej, bardzo ciebie potrzebuję, wpadniesz porozmawiać. Tylko osoby, które czują się bardzo źle, które są w, w takim momencie depresyjnym, które są w tym momencie właśnie odosobnienia, w tym momencie takiej samotności, często nie potrafią powiedzieć wprost, co im jest. Często nie potrafią poprosić o tą pomoc. I to hej, czy wpadniesz, to jest już dla nich proszenie o pomoc. Więc miej tą uważność na to, co się dzieje wokół ciebie. Czy jeśli ktoś ci pisze, hej, co tam jesteś, a rzadko się może odzywa, albo jest gdzieś w osamotnieniu, to zapytaj się, zadzwoń. Czasami te osiem minut nam nic nie zrobi, szczególnie ach, my czasami się e, usprawiedliwiamy pracą, jakimś brakiem czasu i tak naprawdę nie jesteśmy tam, gdzie powinniśmy być, bo ta praca to praca nie zając, nie ucieknie. Czasami będzie można coś zrobić później. A jeśli nadal tego nie rozumiesz, to zapraszam na indywidualne. Przegadamy to. Więc czasami to zauważenie tej drugiej osoby, która w tym czasie może się czuje ten. I na pewno, jak jesteście na spotkaniach rodzinnych, to jeśli macie w swojej przestrzeni osoby, które są singlami, które po prostu się może rozstały, może są już dłużej same, nie mogą nikogo poznać, to absolutnie zabraniam zadawania pytań, które mi ostatnio zadał mój kolega. Masz już męża? Ja pierdolę. To jest pytanie z serii nie na miejscu, więc nie zadawaj tego pytania, bo czasami dla tych osób to jest tak już niekomfortowe pytanie, że naprawdę to ręce opadają, co można odpowiedzieć. Ja akurat sobie świetnie z tym radzę i odpowiedziałam mu, że ja nie szukam, ja zleciłam. I koniec tematu. Ja mam do tego luza, ale to jest już mój temat bardzo, bardzo mocno przerobiony. A wiele osób, które nie mają przerobionych tego tematu, że jestem sam, sama znowu w święta. I jeśli słyszą od rodzinki pytanie, masz już kogoś, poznałaś kogoś, albo spotykasz się już z kimś, to czasami bierze się naprawdę na wymioty. I ja się nie dziwię, że co niektórzy uciekają, nie chcą spędzać czasu z bliskimi, bo nie chcą tych pytań, które są bardzo, ale to bardzo niewygodne. A czasami jak jesteś osobą, która właśnie jest w rozkręcaniu swojego biznesu, albo robisz biznes, który jest biznesem niezrozumiałym dla większości twojej rodziny, to musisz wziąć trzy głębokie oddechy. Jak idziesz na takie spotkanie rodzinne, jak ci się ciocia, babcia czy ktokolwiek pyta, a co ty tam dziecko robisz, czym ty się zajmujesz, bo ja nie rozumiem tego, czy, co ty robisz, to ja ostatnio odpowiadam, że a ja to tam jestem maszynistą i mój pociąg się tak powoli, powoli rozpędza i mój biznes się rozpędza. Albo czasami możemy powiedzieć, dobrze, dziękuję, u mnie cudownie, jestem zdrowa. No, czasami to pytanie, co u ciebie, nam się kojarzy od razu z tym, że ktoś pyta nas o nasz biznes. A to, co u ciebie, to po prostu pyta, co u ciebie. Więc możemy odpowiedzieć, że u mnie dobrze, moje zdrowie ma się okej, czuję się świetnie, rewelacyjnie, planuję kolejne podróże i tak dalej, i tak dalej. Jeśli to jest akurat odpowiedź dla ciebie okej, albo powiedz po prostu dobrze, a co u ciebie? Czasami tak bardzo boimy się tych wszystkich pytań, które są na tych wszystkich spotkaniach, że już z samego faktu, że ktoś nam zada takie niewygodne pytanie, wolimy czasami nie pójść, <laughs> wolimy czasami się właśnie schować gdzieś. O, tu, tu mi będzie ładniej świecić. Wolimy się gdzieś schować, tak jak ja się chowałam wiele lat w pracy, wolałam pójść do pracy, wolałam ciężko fizycznie pracować wtedy. Pracowałam w spa i robiłam masaże i to naprawdę była ciężka fizyczna praca, kiedy robisz po osiem dziewięć masaży całego ciała w jeden dzień. Naprawdę powiem Wam, że to była orka i to było strasznie fizycznie męczące. Nie chciałabym tego kolejny raz robić, na pewno nie jako projektor, który nie jest stworzony do takiej pracy. Więc och, od rana pomedytuj, zanim pojedziesz do rodziny, zanim pojedziesz na to rodzinne spotkanie. Trzy głębokie oddechy. Połącz się ze sobą. Powiedz sobie, że te święta to będzie najlepszy czas. To ty się masz zaprogramować na to. To będzie najcudowniejszy czas, pełen ciepłych rozmów, pełen wspaniałej atmosfery. I to jest właśnie ten czas, który ja chcę przeżyć w gronie bliskich. Dziękuję.
Jestem wdzięczna, że mam tą rodzinę, że nawet jeśli jest tam ktoś niewygodny, ktoś, kto zadaje te niewygodne pytania, ciotka, wujek, nie wiem, kuzyn, czy ktoś, kto, kto się czepia. Na luzie, na luzie, nie przejmować się z tym i po prostu wziąć na to taki wielki, wielki margines, że no okej, taką mam cudowną rodzinę, tak, jest cudownie, wspaniale i po prostu nie brać tego do siebie. I nie przejmować się, że jeśli nie mam iluś potraw, nie przejmować się, że coś się przypaliło lub coś się wydarzyło. Wziąć to na lekko, wziąć to na miękko, bez tego napinania i stresu. A u nas w Polsce jeszcze widzę, że jest bardzo dużo tego napinania, tego stresu, tego takiego rywalizowania między sobą, tego cichego rywalizowania. Kto ma piękniejszą choinkę, kto ma ładniejsze zdjęcia, kto pięknie udekoruje stół i tak dalej, i tak dalej. Jeśli robisz to dla siebie z lekkością, to masz tą lekkość i masz tą akceptację, że nawet jak coś nie wyjdzie, to po prostu tak miało być i koniec. A jeśli jesteś w tym właśnie takim rywalizowaniu, w tym po prostu byciu perfekcyjną, z tą łatką po prostu, że wszystko musi być super, to wierz mi, że wykańczasz tylko i wyłącznie siebie. Tracisz energię na rzeczy, na które często nie masz kompletnie wpływu i jest bez sensu, że na tym się skupiasz, bo to, na czym skupiasz swoją uwagę, rośnie. Więc jeśli skupiasz się cały czas na tym, coś, co nie wychodzi, coś, co się nie dzieje u ciebie dobrze, no to niestety jesteś potem w tym takim zalataniu, w tym nerwowym, w tym cały czas po prostu niedoczasie i, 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 ne- i negatywności, więc tylko spokój cię uratuje. Bądź w sobie, przeżyj te święta ze spokojem, nie daj się wciągnąć w żadną zagrywkę świątecznych <laughs> chochlików i pamiętaj, że nawet jeśli w trakcie spotkania rodzinnego coś się wydarzy, ktoś coś powie, coś, co, co nie jest dla ciebie miłe i w ogóle, lepiej odejdź od stołu, weź trzy głębokie oddechy, a nie nakręcaj się tą sytuacją. Po prostu wyluzuj. Zawsze oddech i takie połączenie się ze sobą, a oddech jest najlepszym narzędziem do tego, by połączyć się ze sobą, spokojne oddychanie, niż wchodzenie w jakąś dyskusję, niż wchodzenie z kimś w jakąś taką potyczkę słów, grę słów.
Bo są ludzie, którzy są w tym mistrzami. Ja nigdy nie byłam mistrzem w takiej grze słownej, takiego wyzywania się na argumenty, nie argumenty. Mnie to zawsze wykańczało. I ja wolę w takie coś nie wchodzić i wolę się, nawet jak się kiedyś właśnie w młodości kłóciłam, to wychodziłam i trzaskałam drzwiami, bo nie lubiłam tego właśnie dyskutowania. A dziś w spokoju mogę po prostu rozmawiać i to jest dla mnie najważniejsze. Więc życzę Wam radosnych, spokojnych świąt, pełnych ciepła i relaksu. I pamiętaj, Twój spokój jest najważniejszy, więc nie daj się wkręcić w tą całą nagonkę świąteczną i w ten cały zgiełk, że wszystko musi być perfekcyjne, bo nie musi. To często jest w Twojej głowie jakaś taka nałożona, e, takie przekonanie, które jest nałożone właśnie, że tak ma właśnie być, a wcale tak nie musi. E, jeśli uważasz, że komuś ten live się może przydać, ktoś, kto potrzebuje tego podczas świąt, być może ktoś, kto jest właśnie sam, kto jest samotny i uważasz, że mógłby tego live'a podsłuchać, by dostać takiego ukojenia jego duszy i, i spokoju, to wyślij go do najbliższych. Jeśli ty nie potrafisz porozmawiać z bliską osobą, to może ten live będzie dla nich taki kojący i te informacje i podzielenie się moją historią będzie właśnie dla nich kojąca i taka akceptująca i wyciszająca, że okej, najwyraźniej tak ma być, to jest ten czas. I wszystko w naszym życiu dzieje się, bo się tak ma zadziać w tym czasie i dopóki tego nie zaakceptujemy i dopóki nie zaczniemy patrzeć na to w ten sposób, to będziemy cały czas w wiecznej walce, rywalizacji i w totalnym zmęczeniu. Ściskam Was i do zobaczenia za tydzień.